Michał Karnowski, witam serdecznie w przeglądzie wydarzeń miesiąca, a tym razem wspólnie te wydarzenia skomentuję z Piotrem Skwiecińskim. Witam, publicystą tygodnika wSieci, portalu wPolityce.pl i zastępcą redaktora naczelnego tygodnika wSieci. To był oczywiście miesiąc kampanii wyborczej, która przyspiesza, nabiera dynamiki, ma rozmaite dramatyczne zwroty. Wydawało się, że tutaj obóz rządowy będzie właściwie rządził niepodzielnie, że będzie narzucał tematy, no jak choćby ta rzekoma afera skoków, że będzie tylko i wyłącznie, prawda, trzymał też tych kandydatów na duży dystans, że tu nikt nie nawiąże walki. I rzeczywiście ci mniejsi kandydaci, wydaje się, że oni tej walki nie nawiążą. Do tego jeszcze wrócimy, natomiast no, Andrzej Duda, kandydat Prawa i Sprawiedliwości, sprawia wrażenie, jakby faktycznie na serio potraktował tę bitwę wyborczą. To bardzo zaskoczyło zresztą obóz prezydencki. Ruszył z kontrofensywą, jego sondaże, jego poparcie dość znacząco rośnie, chociaż nadal myślę, że druga tura nie jest tak oczywista, jakbyśmy niektórzy chcieli. No ale teraz próbuje narzucić temat waluty euro, prawda? I to ma być taka nowa oś kampanii. Był specjalny sklep, gdzie pokazano, jak wyglądałyby dzisiaj ceny w Polsce, gdyby były w euro na przykładzie Słowacji w porównaniu ze Słowacją, gdzie euro jest. Czy to będzie skuteczne? Czy ten Duda, czy Andrzej Duda ma szansę realnie powalczyć o prezydenturę? Czy też wciąż jesteśmy na etapie bitwy o dobry wynik, ale jednak nie prezydenturę?
Znaczy ja nie zaryzykuję takiej tezy, że Duda ma szansę realnie powalczyć o prezydenturę. Nie zaryzykuję również tezy takiej, że jej nie ma.
Mhm.
Wydaje mi się, że kampania jest bardzo dynamiczna. No tutaj tak, w tym sensie prawdziwa.
Prawdziwa w tym sensie, tak?
Myślę, że to działanie z euro jest działaniem skutecznym, bo raz ono jest słuszne, prawda? Po prostu. Znaczy to jest strategiczny temat, przed którym Polska stoi. Bronisław Komorowski zaangażował się na pewnym etapie bardzo w lansowanie euro, wprowadzenie euro.
Jeszcze bardziej jego otoczenie, prawda?
Jeszcze bardziej jego otoczenie, bardziej niż ówczesny rząd Donalda Tuska, prawda? Więc to stawianie tutaj mu pytań w tej sprawie jest czymś jak najbardziej naturalnym. Natomiast myślę, że to się wpisuje w coś szerszego, to znaczy w to, że Andrzej Duda jest kandydatem bardzo niebezpiecznym dla kandydata Platformy Obywatelskiej.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że nie jest kandydatem w cudzysłowie obciachowym. To znaczy nie jest kandydatem takim, którego można łatwo wepchnąć w taki worek skojarzeniowy z jakimiś tam dewocyjnymi staruszkami, z jakimiś tam zatwardziałymi pisowcami. No mówiąc krótko, Andrzej Duda ma wszelkie szanse do tego, żeby do wyjścia poza twardy elektorat pisowski, szerzej do rozbicia takich niekorzystnych dla PiSu skojarzeń, jakie funkcjonują w dużej części elektoratu, prawda? I myślę, że ktokolwiek by nie był oczywiście kandydatem PiSu w tych wyborach, to byłaby przeciw niemu kampania, silna kampania mediów mainstreamowych. Natomiast wydaje mi się, że gdyby tym kandydatem nie był Andrzej Duda tylko, i tutaj wstawmy sobie nazwisko A, B, C, jakiś klasyczny polityk, tak, polityków PiS, to ta kampania miałaby mniej ognia, prawda?
Mhm. Któryś z tych rozważanych nawet wcześniej.
To znaczy byłaby raczej bardziej odfajkowywana przez media mainstreamowe niż wywoływała, niż sprawiała wrażenie czegoś, co jest powodowane autentycznymi emocjami. A tutaj te autentyczne emocje są właśnie dlatego, że Duda jest nową jakością, jakością niebezpieczną, no i w związku z tym tym bardziej trzeba go zabić, prawda?
To prawda i ten wynik może być rzeczywiście różny. W drugiej turze mogą się różne furtki otworzyć. Tam zawsze te przepływy są trochę nieprzewidywalne. Nie zawsze liderzy nad nimi panują, no ale żeby była druga tura, to musi być ta masa głosów, którzy no, nie poprą Bronisława Komorowskiego, wybiorą kogoś innego. I kto to może być, tak? Znaczy, kto może te głosy jakby uskładać, czyje głosy mogą się na to uskładać? No, Paweł Kukiz, jeżeli rzeczywiście te jego podpisy przełożą się w powyżej 100 tysięcy, no tych pewnych, ale chyba tak będzie. Magdalena Ogórek, ale wydaje się, że słabnie. W ogóle reszta na lewicy to kompletny rozpad. No pewnie Palikot jakoś wystartuje chyba, gdzieś może te głosy nabył w jakiś dziwny sposób, ale Jarubas też słabo. No ja się boję, znaczy boję, no ja uważam, że jest możliwa sytuacja, w której mimo niezłej kampanii Dudy Komorowski wygrywa, no bo na Dudę padnie, nie wiem, te 30 kilka głosów, no może nawet 40, tak, ale więcej padnie na Komorowskiego i to będzie powyżej 50%. Czy ci inni kandydaci, ten plankton wyborczy trochę nam tutaj tego, no, tej drugiej tury nie oddala?
No trochę ją oddala, dlatego
I czemu lewica tak słabo sobie radzi? Głównie, no.
że trochę oddala, dlatego że no, warto zauważyć, że akurat ci kandydaci alternatywnej lewicy nie zebrali podpisów, prawda? Nie będzie ich w pierwszej turze po prostu.
Ale przecież oni są bez przerwy w mediach, no to...
A oni, jeżeli komuś by odebrali te głosy, no to odebraliby te głosy w pierwszej turze Bronisławowi Komorowskiemu w większości, prawda? Nie Andrzejowi Dudzie. Natomiast z kolei zebrali podpisy ci kandydaci albo w cudzysłowie, albo bez cudzysłowu prawicowi, alternatywnie prawicowi, którzy z kolei odbierają głosy, jeżeli komuś, no to Dudzie, prawda, a nie Komorowskiemu. Więc tutaj tak, więc tutaj sytuacja jest wybitnie, wybitnie niekorzystna.
Jeszcze Korwin-Mikke tutaj.
No, ja zwróciłbym jednak uwagę na to, że Chyba wczoraj bądź przedwczoraj był pierwszy wywiad Magdaleny Ogórek i ten wywiad spotkał się z dobrym przyjęciem. Znaczy, że być może, że spotkałem się z takimi opiniami, że ta kandydatka no, ma szansę przełamać tą złą dla siebie falę.
Reaktywacja taka, tak?
Tak. No, poczekamy, zobaczymy.
Mhm. A dlaczego ta lewica, jeszcze bym do tego wrócił, no Palikot, Grodzka, Nowicka, tak? No, to są ludzie, którzy, to są politycy, którzy bez przerwy siedzą w mediach, więc albo może to jest jakiś taki też moment, żeby się zastanowić, czy te media no nie odkleiły się, jak to napisał Robert Mazurek na portalu w polityce.pl, od rzeczywistości. No, oni są tam co chwila, codziennie, no, może są za często zapraszani, no, może nie reprezentują tak znaczącego odłamu opinii publicznej, może oni są po prostu elementem jakiejś edukacji, reedukacji Polaków, no, jakiejś próby ich przemiany.
Oczywiście. Znaczy oni są w dużej mierze produktem światopoglądu tych mediów, które po prostu w sporej części chętnie by ich widziały jako tę pozytywną z ich punktu widzenia zmianę w stosunku do czasów Platformy, która to Platforma no, miała ten wielki plus z ich punktu widzenia, że stopowała PiS, natomiast no, nie pogłębiała zmiany, prawda? Zmiany kulturowej, zmiany obyczajowej w ich stronę.
No, z naszego punktu widzenia pogłębiała, tak? Tylko że za mało, tak?
Z naszego punktu pogłębiała, ale z ich punktu widzenia nie pogłębiała albo za mało pogłębiała, prawda?
Bo cały teatr, kino, wszystko to za mało, tak.
No nie były to czasy rządów rewolucyjnych, zwłaszcza w okresie Tuska, który miał taki ideę i dar prowadzenia polityki meandrycznej, prawda? Natomiast w tych sprawach. Więc to jeżeli o to chodzi, natomiast ja przypominam sobie w jakiejś analizie, zresztą chyba publikowanej na łamach Gazety Wyborczej, politycy Platformy Obywatelskiej wypowiadający się anonimowo, interpelowani na okoliczność, dlaczego czegoś tam nie robią, mimo że to coś spowodowałoby aplauz ze strony, no właśnie Gazety Wyborczej i TVN-u, a odwrotne działania powodują tutaj jakąś niechęć, to opowiadali, no jasno, no tak. Owszem, no rzeczywiście na przykład środowisko Gazeta Wyborcza wraz ze środowiskiem Magdaleny Środy byliby przeszczęśliwi, gdybyśmy zrobili coś. Tylko że kto to jest? Jakie to są liczby tak, wyborców?
Realne zasoby społeczne, realne siły społeczne.
Natomiast z kolei gdybyśmy to zrobili, znaleźlibyśmy się w sytuacji no, pewnego zagrożenia, realnego zagrożenia, no bo są inni wyborcy. No i ja myślę, że trochę to tak jest. To znaczy społeczeństwo polskie w swojej masie nie chce radykalnych eksperymentów obyczajowych. No, nie odnosi się z zaufaniem do polityków, którzy proponują w tej dziedzinie rewolucję. Myślę, że to jest trochę szerzej, to znaczy Polskie społeczeństwo w swojej masie odnosi się nieufnie w ogóle do polityków, którzy proponują zbyt radykalną zmianę w jakimkolwiek kierunku. To dotyczy również prawicy.
Tu się zgadzam, ale jeżeli tak, no to jednak kształt mediów, w których przekonanie o konieczności jakiegoś potwornego przyspieszenia, jeśli chodzi o zmiany właśnie społeczne, obyczajowe, jakiejś rewolucji, jakiegoś nadgonienia świata zachodu jest powszechne. No te media, mam wrażenie, że są jednak no, trochę gdzieś zwichrowane, to znaczy, że to jest coś, co mamy zwichniętego, no, jakąś korelację podstawową pomiędzy emocjami Polaków, ich wyborami mimo tej młócki medialnej, a kształtem tych mediów. No to jest coś, co nie służy polskiej demokracji i to myślę, że warto przemyśleć. A już podsumowując, bo pewnie cały ten przegląd poświęcimy kampanii wyborczej, Paweł Kukiz, takie zaskoczenie dla wielu, czy on zastępuje Janusza Korwin-Mikkego, czy on jest jakby nową jakością. Jarosław Gowin nawet mówił już, to jest przyszły koalicjant w parlamencie Zjednoczonej Prawicy, tak? Bo wprowadzi jakichś tam przedstawicieli. Czy to jest diagnoza no, na razie bardziej ciekawa, czy może mająca cechy prawdopodobieństwa?
Powiedziałbym tak, no, w społeczeństwach zachodnich, no na przykład o Włoszech mówię, mamy przykłady tego, że ze świata takich gwałtownych karier, ze świata show biznesu do świata polityki poważnej, tak zwanej. Więc no, wykluczyć tego do końca nie sposób. Natomiast to, co wiemy do tej pory o społeczeństwie polskim, kazałoby jednak sceptycznie się odnosić do tego rodzaju możliwości. No, Polacy mają, oni się do tego może nie będą przyznawać, ale mają wdrukowany tą taką wizję jednak polityka poważnego, prawda?
Mhm.
Polityka z kimś takim jak Paweł Kukiz raczej mogą sympatyzować na takiej zasadzie jak kiedyś Korwin-Mikke. Nie był w stanie zrozumieć, jak to jest, że jeździ ze spotkania na spotkanie, z odczytu na odczyt, sale są nabite, ludzie reagują bardzo pozytywnie dla niego, śmieją się w tych momentach, w których on zaplanował, że będą się śmiać.
Nawet książki kupują, tak?
Nawet książki kupują, tylko że nie głosują. Czy dokładnie mówiąc, tylko niewielki odsetek tych, którzy przychodzą na te spotkania, głosuje na Korwina. No, do tej pory to tak działało. Czy tak będzie dalej? Nie wiem, ale no nie widzę jak na razie takich oznak, żeby przestało działać. Mi się wydaje, że musiałby w Polsce nastąpić kryzys i dekompozycja z jednej strony władzy, z drugiej strony opozycji bardzo daleko idąca, znacznie dalej niż do tej pory, żeby tego rodzaju fenomen mógł zaskoczyć.
Tak. To prawda, tu się chyba z tym należy zgodzić. Wydaje się, że być może no, przyszłe kampanie, prawda, będą miały taki posmak jakiegoś przełamania, ale ta jest klasyczna, od lat znana platforma wspierana przez wielkie media, właściwie 90% zasięgów pewnie wszelkiego rodzaju, bardzo brutalna w tej swojej kampanii, szukająca rozmaitych osi podziału, prawda, a to Smoleńsk sobie odświeżymy konferencją prokuratorów, a to Mariusza Kamińskiego skażemy, prawda, na bezwzględne więzienie, żeby tylko odświeżyć, tak, żeby stygmatyzować tych Polaków, którzy chcą zmiany, żeby mówić, to są pisowcy i zamrozić w ten sposób, tak, jeszcze raz to samo.
Rozegrać jeszcze raz tę samą bitwę, no kiedyś to przestanie działać, ale teraz jeszcze doczołgamy się do tego, że jeszcze raz zadziała, tak.
Tak. No i ta słaba dosyć opozycja, która no nawet jeśli próbuje innego języka, to ma problem, jak dotrzeć z tym językiem do Polaków. Ale dobrze, że próbuje, tu się chyba zgodzimy. Rzeczywiście Duda pewną świeżość wniósł i pokazał, że jest w stanie nawet on, to mnie najbardziej w tej kampanii jakoś fascynuje, że on umie się właśnie oderwać, znaczy, że jemu próbują narzucić ciągle, pogadajmy o tym, o tamtym, a on mówi nie, pogadamy o euro.
Oczywiście.
No to jest prawdziwa siła, tak się wygrywa kampanie wyborcze. Pewnie za miesiąc będziemy wiedzieli więcej, jakie ma szanse i o tym porozmawiamy. Dziś dziękuję, Piotr Skwieciński był moim gościem, Michał Karnowski, do zobaczenia.